Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chcę się pochwalić wami, przed wami, przed innymi, przed każdym, kto dotrze kiedykolwiek na, te, na ten film i zobaczy, za co on tam dziękuje, co ta społeczność zrobiła, że on im dziękuje. Słuchajcie, najpierw to za wyrozumiałość do naszych błędów. Bardzo wam dziękuję. Bardzo wam dziękuję, że chcecie się modlić, że tworzycie. Tak po ludzku patrząc, wiecie co, za co chcę wam podziękować? Że y, pomagacie dźwigać mi to dzieło z różnych stron. Od strony modlitewnej, od strony tego, że wziąłem na siebie zobowiązania dotyczące y, pracowników, ludzi, utrzymania ich rodzin. Wiele osób zrezygnowało z innej pracy i nam się poświęciło. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ile to jest odpowiedzialności. O, o, tu, tu, o, o. I pomagacie mi w tym. Mam kogoś, kto podchodzi do mnie i trochę jak Szymon z Cyreny bierze coś na siebie. Bardzo wam dziękuję za to. Za każdą pochwałę dla zespołu. Dużo dla mnie to znaczy. Yy, za, za to, że doceniacie. No nie wszystko wyszło, więc też wyrozumiali jesteście. Jeżeli coś nie zawsze, może na czas, nie zawsze w ten sposób, coś nas przerosło. Bardzo, bardzo, bardzo wam dziękuję. Słuchajcie, dla wszystkich, którzy wchodzili przez apostolstwo, na, na różne sposoby wchodzili w misję teobańkologii i opowiadali sąsiadom, innych zapraszali na wyprawy i czasami narazili się na śmieszność, że tam udostępnili, poklikali, cokolwiek. Bardzo wam dziękuję. Bardzo, bardzo, bardzo. Doceniam. Słuchajcie, mam coś w ręku, ja chcę to <laughs> zostawić w końcu, bo już mi ciąży, więc teraz się pochwalę wami przed wami. Yy, ucieszę się tym i zaraz to odkładam, bo już ręka, zobaczcie, to różne takie właśnie dzieciaczki, które mi powysyłały yy, różne swoje prace i zobaczcie, to co tutaj jest, to są różne listy i kartki od was, o, które mi wysłaliście tylko w ostatnim czasie, w ostatnich kilku tygodniach. E, to nie wszystko, nie udało mi się wszystkiego zebrać w jednym miejscu. Nie mam słów, nie mam słów. Jak myślicie o mnie, macie życzliwość. Pamiętajcie, że bardzo mi zależy na tym, żebym ja był posadzką, po której przechodzicie do Jezusa. Czasami trzeba podeptać, albo nawet zawsze trzeba podeptać tę posadzkę i iść dalej do Niego. Chcę być wszystkim tym transparentny. Pomóżcie mi w tej przeźroczystości, żebym rzeczywiście był narzędziem w tym wszystkim. Dziękuję wam, że, że gdy przychodzą różne cierpienia związane właśnie z byciem narzędziem Pana Jezusa, bo to jest nieuniknione. Dzisiaj to w Dziejach Apostolskich właśnie o tym słuchałem, o świętym Pawle, ile musi się nacierpieć, żeby być narzędziem, ale mam was. Dziękuję.
Wolontariuszom dziękuję. Już dużo z was. Mam takie plany, żeby bardziej, większą ilość z was w wolontariat zaangażować. <laughs> Potrzebujemy czasu. Potrzebujemy czasu. Bardzo wam dziękuję za inne sposoby. Ogrom modlitwy. Tak jak wam mówiłem, czasami przyjeżdżałem do jednego miejsca i dostawałem dziewiętnaście margaretek za mnie. W głowie się nie mieści. W głowie się nie mieści. Du- dziękuję za to, bo na pewno nie byłbym w tym miejscu razem z wami, gdybyście się za mnie nie modlili. Nie dźwigałbym wielu rzeczy, gdybyście mi nie pomagali modlitwą. Bardzo wam dziękuję za to. Za każde spojrzenie w oczy, za każdą wdzięczność. <laughs> Czekajcie, odłożę to, odłożę to i wracam. Wracam do was. No i się rozwaliło. Za każde spojrzenie w oczy, uścisk ręki, za, za każde dobre słowo, słowo świadectwa zapisane. Za to, że często też szliście za tymi słowami, tam łapka w górę, udostępnij, pomóż się rozepchać tej treści. A co, teraz też poproszę. <laughs> Bardzo wam dziękuję, bardzo wam dziękuję. W ogóle możecie zapisać też poniżej, za co wy dziękujecie zespołowi. Zauważcie ich, że, że oni są, często ich praca jest jakoś tak niezauważona. Nie, nie widzicie jej. Bardzo dziękuję, jeżeli ją doceniacie i chwalicie. Proszę was o to jeszcze właśnie. Odeślę później zespół, żeby oni sprawdzili, co tam jest na dole. Często nie widać. Widzicie tylko mnie, tak jakbym ja wszystko robił. Część z was tak właśnie opowiada. Jak to ksiądz robi, że tyle rzeczy naraz? No nie, no zespół mi pomaga po prostu. I dziękuję, że, że razem, razem możemy tworzyć tę misję właśnie. Niesamowicie dziękuję darczyńcom. To są czasami tak wzruszające historie osób, które oddają jakąś część siebie, jakieś ciężko zapracowane pieniądze, po prostu po to, żeby to dzieło rosło, żeby, żeby, żebyśmy w ogóle dźwignęli odpowiedzialność za rzeczy, które najzwyczajniej w świecie kosztują i wy to rozumiecie. Dziękuję wam za to. Po prostu z serca dziękuję. Dzięki zespołowi mogłem już w lepszy sposób wam podziękować i będę jeszcze dziękował na różne sposoby tym, którzy wchodzą w misję. I, i to zresztą dzięki wam jest możliwe, że te sposoby podziękowania, choćby e-maile, newsletter, który udało się zrobić, nowa strona internetowa, że mogę e-mailem wysłać to podziękowanie, że wszystkie te RODO jest y, możliwe, y, w sensie zespół pomógł mi to wszystko ogarnąć od strony prawnej. Nie, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ile to było pracy i dzięki wam ona była możliwa. Byli ludzie, którzy się na tym znali i to zrobili. Bardzo, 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 bardzo dziękuję wam za to. Bardzo dziękuję za różne rzeczy, które się wydarzyły w poprzednim roku. Przywołam kilka świadectw. Mieliśmy akcję Jericho.
Ile tam ludzi opowiadało o tym, że, że skorzystało. Już teraz was zachęcam, bo znowu w Wielkim Poście będziemy mieli akcję Rycho. Były komentarze biblijne. Ktoś napisał tak o nich. Komentarze biblijne dla mnie są jak kropla deszczu spadająca na wysuszoną ziemię. Czasem wystarczy jedno słowo, by zrobić tysiąc kroków do przodu. I jeszcze raz podkreślam, to jest to dzięki Bogu, dzięki wam, dzięki zespołowi. Takie rzeczy się udają. Wróciliśmy do koronek do Bożego Miłosierdzia. Ogrom środków, ludzi, czasu i korzystacie. Jest dla kogo to robić. Bardzo dziękuję. Rekolekcje wielkopostne za nami. W kontekście początku wojny wraz ze świętą Faustyną bardzo wam dziękuję za nie. Dziękuję wam za akcję Wieczernik w październiku. Ktoś napisał tak. Jakby coś spłynęło na mnie, zeszła ze mnie ciemność, odczułam, jak bardzo byłam zaślepiona dobrami tego świata. Bardzo dziękuję wam za to, że możemy wspólnie takie rzeczy tworzyć. Za wierne miłości we Wrocławiu. Yy, współorganizowaliśmy. Bez was nie byłoby to możliwe. Nie byłoby to. Bańki mydlane wróciły i będą jeszcze. O, Baranek Teoś też powstał. Yy, to jest znowu, wiecie co, jak ja patrzę na takie baranki, kolorowanki, księga błogosławieństw, co się jeszcze udało w zeszłym roku. E, kalendarz, tu go mam. To ja widzę po prostu pracę zespołu. Ja i tak wszystkiego nie widzę, ale możecie mi zaufać, jak, jaki to jest po prostu skrzętna robota, ile tam trudności czasami trzeba pokonać, ile formalności dopełnić. I to wszystko dzięki wam właśnie jest możliwe. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. <clears throat> Słuchajcie, przyjmijcie to, co nie jestem w stanie wyrazić, a co się wydarzyło. Za każdy różaniec za mnie odmówiony, za każdą zdrowaśkę, za to, że pomagaliście docierać do najmłodszych, innych ciągnęliście na rekolekcje, rekolekcje w Krakowie. Nie mam słów, nie mam słów co do wszystkiego, co do tego wszystkiego, co się wydarzyło. I tworzymy to wspólnie. Zapraszam Was do dalszych akcji, podobnych do tych ze świętym Józefem w listopadzie, do Teoadwentownika w, w grudniu. TikTok, jaki to jest po prostu zjawisko. Yy, Nie mówię o tych wszystkich śmieciach, które tam się znajdują na tej platformie, ale ile ludzi pięknych pytań zadało dzięki wam, że, że były te środki, możliwości i zespół, i sprzęty, żeby tam również wejść. Jedna tylko taki obrazek. Słuchajcie, prowadzę tam transmisję na żywo i kilka pytań podobnych. Proszę księdza, dwanaście lat nie byłam u spowiedzi, odeszłam od kościoła. Co mam zrobić, żeby wrócić do kościoła? Nie wiem, czy rozumiecie, co tam się wydarzyło, jakie ludzie tam pytania zadawali do księdza, który tam był obecny i był przygotowany od różnych stron, zaopiekowany od strony technicznej, od strony internetu. W ogóle internet tu został do, dostarczony specjalnie do, do tego miejsca. To była zapleśniała piwnica, a ona teraz jest zupełnie inaczej wygląda. Dzięki wam, że to dźwignęliśmy razem. Bardzo wam dziękuję. Z tyłu tak Jezus miłosierny na mnie spoziera. I jest miłosierny, że, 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 że możemy tak się spotykać, że, że rozlewa swoje łaski przez niedoskonałego człowieka, którym jestem, i proszę was o wyrozumiałość na przyszłość. Przepraszam was za wszystko to, co złe zrobiłem. I, i proszę o wyrozumiałość. Postaram się stanąć na wysokości zadania. Pomóżcie mi, proszę. Pomóżcie mi, proszę, w przyszłości. Potrzebuję was, żeby ta społeczność się rozrastała i spełniała ten cel, który sobie stawiamy. Chwała Boża i pożytek ludzi. Jak jakieś inne cele tutaj się wkręcą, to bez sensu. Bez sensu. Po co to? Dziękuję wam, że y, mamy tę tożsamość naszą, że jesteśmy jedno z Kościołem, że tworzymy społeczność, że jesteście misyjni, że mamy te wartości, które razem wyznajemy. Miłość pasterska, ewangelizacja i jakość, i rozumiecie tę jakość. I to, ta jakość też jest sposobem na ewangelizację, że ktoś tu przyjdzie nowy, niezwiązany z nami i zobaczy, oni kochają Jezusa, skoro takie rzeczy dla Niego tworzą. Ktoś mi to kiedyś potwierdził, jak mi się to spodobało, że ktoś kiedyś opowiedział, no przy, przyprowadziłam kogoś na rekolekcję w Krakowie, usłyszał, zobaczył i tak <laughs> właśnie powiedział. Bardzo dziękuję, że to dzięki wam jest możliwe. E, proszę was, e, zauważcie zespół w komentarzu. Napiszcie im coś. Napiszcie. E, nie, nie, pamiętajcie, że ja chcę być w tym wszystkim przeźroczysty, o chwałę Bożą chodzi. Chcę też, żeby docenieni byli należycie ludzie, którzy mi pomagają, wolontariusze, pracownicy. Napiszcie im coś. I, i bardzo dziękuję tysiącom osób, które wchodzą w misję poprzez bycie darczyńcą, modlitwę za mnie, apostolstwo, wolontariat. Bardzo, bardzo jeszcze raz wam dziękuję. Ja się powtarzam, bo już nie mam słów i ląduję. Błogosławieństwem wam się jeszcze odwdzięczę. Błogosławię was z wielką, wielką wdzięcznością na to wszystko, co przed nami, za nami.
I mam nadzieję, że dałem wam też przykład tego, żeby dużo dziękować tym, którym to się należy po prostu. Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Amen.